Cześć, tu TheJjayDARTPL. Takie duże P, kropka, nie, D, duże P, duże L. Dobra, to jest kolejny odcinek, właściwie to nie kolejny odcinek, bo nie mam żadnej serii jeszcze Let's Play, ale właśnie ten filmik jest robiony naprawdę na szybko, bo chciałem po prostu podzielić się z wami tą informacją, że będę nagrywał takie tutoriale, let's play, jak grać na gitarze. I właśnie po prostu wybaczcie moje nieogarnięcie, bo naprawdę chciało mi się zrobić ten filmik. A właśnie, takie właśnie filmiki, o, patrz w kamerę, takie filmiki, jakie będzie moja twarz, będę grał na gitarze, będą nagrywane z iPhone'a. Tu będę miał takie słuchaweczki, bo to są z iPhone'a, bardzo dobre są. Tutaj mają głośniczek. O, widzicie? Tu mam przycisk skrótu nagrywania. Bo, głośniej się. Dobra, a wracając do rzeczy. To jest moja gitarka, to jest Fendera Squiera. O, pokażę wam ją. Haha, moja gitarka. Moja gitarka? Nie? Moja gitarka. Dzisiaj w planie głównym. I właśnie chciałam wam zapowiedzieć. Będę nagrywał tutoriale, jak nagrywać z konsoli PSP, jak nagrywać jakby takie screenshoty, tylko że nie shoty, bo to shoty to są te takie zdjątka ekranu, ale jak nagrywać dane okno bądź dany obszar na komputerze podczas grania. No, takie rzeczy to są właśnie te tutoriale, albo jak tam coś zrobić, jak wgrać jakiś program, tylko mówię wam, nie będę waszym poradnikiem medialnym, czy tam technicznym, nieważne. Tylko będę musiał patrzeć, żeby patrzeć w kamerę. Będę musiał pamiętać, żeby patrzeć w kamerę. I będę nagrywał let's playe. Let's playe będą następujące. Minecraft na PSP i na komputer. Będzie Little Big Planet na PSP, będzie GTA Vice City Stories na PSP. Będziemy mieli Tekkena 6 na PSP. Będziemy mieli Need for Speed Shift na PSP. Będziemy mieli Harry Potter i Zakon Feniksa na PSP. I uwaga, wielka zmiana, Need for Speed Undercover na PC. No, będę grał na laptopie i będzie to Windows Vista. A i będę, jak będziecie chcieli, to na tym moim worldzie w Minecrafcie. Jeżeli nie wiecie, co to jest za gra, to jest naprawdę bardzo fajna gra. Niby taka, wiecie, składająca się z małych pikseli, takich metrowych, metr na metr, takich kwadracików. Naprawdę jest to bardzo fajna i warta uwagi, poświęcenia uwagi gra. Czekajcie, zobaczę, jak tam mój czas. 2:48. No, muszę się streszczać, bo tylko do 10 minut, bo jeszcze nie dostałem partnerstwa YouTube. No, co by tam jeszcze powiedzieć? Streszczaj się.
Uff. Naprawdę, wybaczcie moje nieogarnięcie. Co ja chciałem powiedzieć? Co ja chciałem powiedzieć? Aha, jeżeli będziecie chcieli save'y moje, te z Minecrafta, to piszcie, subskrybujcie, komentujcie. W tych komentarzach, subskrypcjach, opisach będę podawał, znaczy w opisach będę podawał te linki do mojego worlda. No i piszcie, czy chcecie, czy nie, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Będą oczywiście konkursy z nagrodami. I jak chcecie, możecie z Allegro albo ze strony www.minecraftnet, minecraftnet.net możecie pobrać płatnie Minecrafta, albo w następnym tutorialu, takim, to właśnie będą się nazywały tutoriale może. Nie wiem, to będą ogólnie jakieś takie dziwne nazwy, te co teraz nagrywam. Jakieś takie z kosmosu. O, sorry, to mój piesek. O Jezu, znowu zapomniałem, co miałem powiedzieć. Jest już późno, więc muszę się streszczać, bo jestem zmęczony. Czekajcie. A, no więc dam wam link do nielegalnego ściągania Minecrafta, ale to spokojnie, to nie będzie tak, że wiecie, policja was będzie ścigać, czy coś w tym stylu. <sighs> Znaczy, nie ścigają was policja za te nielegalne rzeczy. No, więc to będzie w tej części na wszystko. Komentujcie, subskrybujcie. Biały magiczny guziczek subskrypcji. Tak gdzieś mniej więcej tu, może tu, o, czeka na was. No, patrzcie w kamerę. No to będzie na to wszystko. Żegnam was. Mówiłem jako TheJjayDARTPL. Ostatnio jak próbny filmik nagrywałem, to powiedziałem JJDart JJ Joker. Nie? Bo jest taki użytkownik JJ Joker. Wpiszcie sobie, to naprawdę bardzo fajny let's player. Dobra, ja kończę, bo zaraz zbliżamy się do limitu czasowego, jeszcze tylko połowa. Dobra, czekajcie, poczekamy. Tu mamy licznik czasu na iPhone'ie. O, tu, o, światełko zakrywam. Tu gdzieś. Tu mam 0, 5, o, czekajcie. Dobra, siema, skomentujcie, subskrybujcie. Biały magiczny guziczek na was czeka. I piszcie, czy chcecie mojego save'a, bo mogę wam nawet dzisiaj jak chcecie, dać tego save'a. Więc cześć, siema.